Dzień dobry, dobry. Dla takich miejsc wyprowadziłem się z gór, z Karkonoszy na Pomorze. To miejsce znajduje się dosłownie półtora kilometra od mojego nowego zamieszkania. Jest to stanica kajakowa. Tutaj można kajaczki sobie podpływać, kajaczki są i płynąć sobie rzeką Słupią. Tak tutaj to wygląda, zadbane, piękne są tutaj takie zadaszenia dla turystów. Można sobie robić grilla, popatrzcie. Tego tam, gdzie mieszkałem, to zapomnij, nie było. No ale przede wszystkim co? Kupiłem sobie rower elektryczny, składak Ulmo, Zomo, nie mylić z tym Zomo, co było za komuny. No i dzięki temu elektrykowi, którego posiadam, śmigam sobie właśnie po tych terenach, zwiedzam zawsze po pracy. Mam troszeczkę wolnego czasu i po tych pięknych lasach, miejscach, po tych terenach. Oczywiście tu jest taki kamień, gdzie tutaj Słupią jak spływał, był spływ kajakowy, płynął również Jan Paweł drugi i tutaj według tej historii w tym miejscu on był. Po pro-, po prostu takie to, y, miejsce dosyć ciekawe. Można tutaj robić ognisko. Jest wieczorem lampa, oczywiście na solar, no żeby nie było ciemno. Popatrzcie, jaka miejscóweczka piękna. Proszę, jakie zadaszenie. Można, można. No i ten kamień właśnie tutaj jest taki poświęcony. Co tu piszę na pamiątkę uroczystego otwarcia przystani kajakowej w Lubuniu w dniu pierwszego września dwa tysiące osiemnastego. Oczywiście dofinansowanie Pomorski Szlak Kajakowy. No tutaj naprawdę pięknie. Ptaki śpiewają. Tam płynie Słupia. Popatrzcie, korzą trawę. I nie ma ludzi. I są wakacje. A tam płynie Słupia. Piękne tereny tutaj są. Tak bliziutko mam od mojego nowego miejsca zamieszkania. Kończę, a w niedługim czasie zrobię recenzję o tym moim rowerku, składaczku. To kto będzie zainteresowany, to się dowie, czy warto go kupić za takie pieniądze, czy nie. Testuję go na razie. Zrobiłem na nim niecałe dwadzieścia tam kilometrów. A co będzie dalej? Zobaczymy. To cześć, na razie.
Fajnie, co? Cichutko. Ptaszki śpiewają. Rybki są. Czyściutka woda.